Witajcie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat wolności słowa i na temat terminu, który wiąże się, a ostatnio jest coraz bardziej popularny, czyli mowy nienawiści. Bo uważam, że ten termin i właściwie generalnie sankcjonowanie mowy nienawiści jest w tym momencie jedną z bardziej łatwych i większych furtek otwierających możliwość cenzurowania internetu. No ale żeby jakoś to merytorycznie zacząć, sprawdźmy, czym jest mowa nienawiści. Wszedłem na portal Mowa Nienawiści Info, czyli strona, która powstała w ramach programu Obywatele dla Demokracji. Jest to program finansowany z funduszy Unii Europejskiej i na tej stronie zamieszczone są definicje mowy nienawiści zgodne z wykładnią Rady Europy. I cóż czytamy na tejże stronie? Otóż mowa nienawiści obejmuje wszystkie wypowiedzi, które szerzą, propagują czy też usprawiedliwiają nienawiść rasową, ksenofobię, antysemityzm oraz inne formy nienawiści bazujące na nietolerancji, między innymi nietolerancję wyrażającą się w agresywnym nacjonalizmie i etnocentryzmie oraz dyskryminację i wrogość wobec mniejszości imigrantów i ludzi o imigranckim pochodzeniu. No, dość, że tak powiem, ciekawa definicja. Do tego oczywiście, jako że jest to tylko, powiedzmy, definicja, idą za tym przepisy wykonawcze, które też są zawarte na tej stronie i wyczytać możemy, że określone poniżej czyny, które są popełniane na tle rasistowskim, ksenofobicznym, traktowane są jako przestępstwa kryminalne. Nie wykroczenia, nie jakieś tamtego, tylko przestępstwa kryminalne. I między innymi jednym z punktów jest publiczne rozpowszechnianie lub rozprowadzanie tekstów, obrazów lub innych materiałów zawierających treści rasistowskie i ksenofobiczne. Czemu ja to podkreślam? Bo jest to tak naprawdę definicja strasznie szeroka i według mnie pod nią można podpiąć właściwie wszystko. Tak naprawdę dosłownie każdą wypowiedź, która jest niezgodna z oficjalną wykładnią Unii Europejskiej. I żeby to nie było tak, że to jest tylko jakieś gadanie i teoretyzowanie, jeżeli zajrzymy sobie na jeden z większych naszych portali informacyjnych, czyli na Onet, z 15 grudnia 2015 roku możemy przeczytać, że Facebook, Google i Twitter, czyli można powiedzieć w tym momencie trzy największe koncerny, które są związane ze społecznością internetową, podpisały porozumienie z rządem niemieckim, z niemieckim dokładnie resortem sprawiedliwości, w sprawie usuwania w ciągu 24 godzin wypowiedzi, które są związane z mową nienawiści, szeroko pojętą. Tutaj zaznaczyć trzeba, że Niemcy nie mają swojego prawa, swojej definicji osobnej mowy nienawiści, korzystają z właśnie tego, co przeczytałem, czyli z wykładni Rady Europejskiej. Ciekawe, czyli tak naprawdę w ciągu 24 godzin każdy post, na przykład na Facebooku, czy komentarz na YouTubie, czy filmik na YouTubie, który jest chociażby nie zgadza się z tym ktoś, że uchodźcy są przyjmowani w Niemczech. No Niemcy coraz częściej się z tym nie zgadzają, bo mają z tego powodu różne problemy, są traktowani źle, są atakowani i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I według tej wykładni każda taka wypowiedź może być cenzurowana, ale żeby to nie było jeszcze tak prosto, bo to nie chodzi tylko o cenzurę. Jeżeli zajrzymy sobie na portal prosto z mostu.net z 16 listopada 2015 roku, mamy nowe regulacje w prawie niemieckim, gdzie jest napisane wyraźnie, że wszyscy, którzy podburzać będą przeciwko tak zwanym uchodźcom, zostaną uznani winni oraz zmuszeni do zapłacenia grzywny w wysokości 5000 euro, albo też będą musieli spędzić 120 dni w areszcie, czyli 1/3 roku, 3 miesiące. 4 miesiące, przepraszam. Jeżeli to nie jest jakieś kuriozum, no to powiem szczerze, jeżeli to nie jest jakieś miękkie wprowadzanie cenzury, to naprawdę chyba ja nie wiem, na czym polega cenzura. No według mnie w tym momencie wolność internetu, czy też wolność wypowiedzi w Niemczech jest naprawdę poważnie zagrożona. Ale żeby nie było, że sprawa dotyczy tylko Niemiec. Jeżeli przypomnimy sobie tą, no, jeszcze do niedawna głośną sprawę Mariusza Pudzianowskiego i fundacji Hate Stop, kiedy to za wypowiedź Mariusza, no wiadomo, może nieco emocjonalną, ale dotyczącą tak naprawdę obrony własnego mienia, własnych kierowców przed bandytami w Calais, bo inaczej tego nie można nazwać, bandytami, którzy atakują ciężarówki z nożami, z kamieniami, z pałkami. I ta fundacja, tam w osobie, nie pamiętam tej kobiety, jak ona się tam nazywała, złożyła doniesienie do prokuratury właśnie o mowę nienawiści. Co ciekawe, ta sama fundacja, kiedy limuzyna prezydencka miała wypadek i pod wieloma informacjami, czy też doniesieniami na różnych portalach internetowych, kiedy pojawiały się komentarze w stylu życzę mu, aby umarł, czy też życzę mu śmierci w męczarniach, albo też szkoda, że brzozy nie było, to już jest w ogóle podwójnym takim no, nawiązaniem, bo jeszcze tutaj traktuję do katastrofy smoleńskiej. Jakoś ta fundacja wtedy nic nie zgłosiła, nie uznała za niewłaściwe żadnej z tych wypowiedzi. Nikt za to nie był sankcjonowany. Dlaczego? Bo nie wiem co, bo prezydent Duda nie jest z tej właściwej opcji politycznej? Powiem szczerze, ja nie jestem jego jakimś tam fanatykiem czy mega zwolennikiem, też mam do niego trochę zarzutów, ale no bez przesady, no takie wypowiedzi, jeżeli już bawimy się w donosicielstwo, no to się bawmy konsekwentnie, tak?
Tutaj, żeby zakończyć tą dygresję, to wydaje mi się najlepszą wypowiedź, najlepiej podsumowującą to, przytoczyć należy wypowiedź Marcina Mellera, który naprawdę według mnie w 100% trafił. A powiedział on tak: gdyby ktoś miał wątpliwości, czy żyjemy w domu wariatów, oto najnowszy dowód. Samochód prezydencki ma kraksę. W normalnej rzeczywistości powinniśmy się wszyscy przejąć i oczekiwać wyjaśnień dotyczących funkcjonowania ochrony prezydenta państwa. A w naszym wariatkowie połowa widzi zamach, a połowa ma bekę. Wracając jednak do tematu, jakie jest moje zdanie na temat wolności słowa i ograniczania wolności słowa? Gdzie należy postawić granicę? Bo jednak gdzieś ją postawić trzeba. To też nie może być tak, że każda wypowiedź jest dopuszczalna. Według mnie zasadnicza różnica jest taka. Jeżeli wypowiedzi są pojedynczych ludzi, dotyczą pojedynczych ludzi, ktoś tam pisze sobie, to niech pisze sobie nawet największe głupoty. Nie wiem, jeżeli, nie wiem, nienawidzi murzynów, niech se pisze, nienawidzę murzynów, nienawidzę Arabów, takich, siakich. Dobra, to jest jeszcze nic. Jeżeli komuś nie grozi bezpośrednio, jeżeli kogoś nie nęka, czemu nie? Proszę bardzo, dobra, niech pisze sobie, tak naprawdę jego zweryfikuje społeczność internetowa, bo zostanie po prostu obrzucony totalnym ostracyzmem. No i tyle. Natomiast jeżeli chodzi o wypowiedzi grupowe w ramach jakichś grup, czy też organizacji, no to faktycznie, jeżeli wypowiedzi mają na celu, czy też idą w kierunku organizowania się, aby robić komuś krzywdę na tle, nie wiem, rasowym faktycznie, no bo to, nie wiem, zbieramy się, żeby tłuc czarnych, czy tam Arabów i tak dalej. Jasne, to już tutaj w tym momencie powinno wkraczać prawo i w tym momencie faktycznie takie wypowiedzi powinny być sankcjonowane. Natomiast naprawdę tutaj wykładnia prawna nasza, która też jest bardzo rozmyta, powinna być bardzo precyzyjna, bo jednak mamy bardzo duże zagrożenie. O co mi chodzi? W tym momencie ostatnim medium wolnym na świecie, bo nie tylko chodzi o Europę, a nie o Polskę, jest internet. I teraz, jeżeli wolność słowa zostanie ograniczona, czy też zabrana z internetu, to w tym momencie naprawdę mamy wielką szansę, a właściwie pewność, że wylądujemy w nowej formie dyktatury, gdzie media będą miały pełną władzę, a my będziemy totalnie zmanipulowani, bo media, jak same się nazywają, są opiniotwórcze, czyli będą kreować nasze opinie na każdej płaszczyźnie odnośnie tematów, które są dla nich wygodne i będą kreować nasze opinie w takim kierunku, żeby były one zgodne z tym, co one chcą, co też media chcą. A niestety no, nie możemy, że tak powiem, tego nie zauważyć, że wszystkie większe koncerny medialne prowadzą interesy z jakimiś rządami. Tak samo jak wszystkie większe koncerny generalnie prowadzą interesy z rządami, bo w interesach korporacji nie jest kapitalizm taki w rozumieniu książkowym, tylko tak naprawdę właśnie układy z wszystkimi rządami i partiami rządzącymi. Dlatego też naprawdę, jeżeli to będzie doprowadzać do ograniczania naszej wolności w internecie, no to w tym momencie naprawdę powinniśmy tutaj postawić w pewnym miejscu już barykadę. I wydaje mi się, ta granica, którą wcześniej przytoczyłem, to jest taka zdroworozsądkowa granica, gdzie faktycznie po przekroczeniu jej, no to już medium internet powinno być w jakiś tam stopniu ograniczane, czy też, no nie chcę używać słowa cenzurowane, ale jednak poza tym naprawdę karanie kogoś za to, że się nie zgadza chociażby z tym, że uchodźcy są przyjmowani w jego kraju bez jego zgody, no to przepraszam bardzo, no to tutaj mamy naprawdę wstęp do takiej dyktatury, że wszystko to, co wymyślił Stalin, Hitler, to jest nic. Takie jest moje zdanie. A jakie jest twoje? Zachęcam bardzo do komentowania, do wypisywania i dyskutowania w komentarzach. Bardzo jestem ciekawy, co o tym myślicie. I jeżeli macie jeszcze inne tematy z, powiedzmy, na polu politycznym, gospodarczym, czy powiedzmy powiązanych, no to też dajcie propozycję, a postaram się zmontować na ten temat odcinek, bo chciałbym, żeby ten vlog był taką interakcją w dwie strony pomiędzy mną a wami. Dzięki bardzo za uwagę, dzięki za wysłuchanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, dajcie lajka, skomentujcie i subskrybujcie mój kanał, a na pewno już niedługo pojawi się kolejny odcinek mojego vloga. Dzięki i do zobaczenia.